Gietrzwałd to nie śmietnik. Pani przewodnicząca Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu grzecznie, może zbyt grzecznie wzywa do partnerskiej relacji, do rozmowy z Lidlem. No to jest taka nasza polska uprzejmość. Ja bym raczej rekomendował, żebyśmy wszyscy odnaleźli się w innej relacji. Lidl jest tu gościem, szanowni państwo, nie partnerem. Lidl jest gościem i oby nie okazał się gościem nieproszonym, agresywnym, kimś, kto dokonuje inwazji do naszej przestrzeni, nie tylko współczesnej, dzisiejszej, geograficznej, ale także naszej przestrzeni historycznej. Jeśli ta inwestycja, która, wyprowadzam z błędu, nie ma być kolejnym baraczkiem z blachy falistej, jakimś kolejnym marketem pod tą marką. Nie, to ma być zajmująca wiele hektarów inwestycja, centrum logistyczne, dystrybucyjne, którego integralną częścią jest sortownia śmieci. I to śmieci o tonażu, który no, z całą pewnością trwale dezorganizowałby tę przestrzeń, także biorąc pod uwagę ruch drogowy, który całe to przedsięwzięcie miałoby wygenerować sto kilkadziesiąt dziennie, 150 tysięcy ton rocznie.
150 tysięcy ton rocznie.
Jeden samochód co 4 minuty przez 24 godziny na dobę.
Tak.
Jeden samochód co 4 minuty, 24 godziny na dobę, mniej niż kilometr od wzgórza Gietrzwałdzkiego.
Co 4.
W terenie chronionym Dolina Pasłęk.
Pasłęki.
Dzieci Zielone.